Siemanko, tutaj Błażej ze String Art Nuance. Witam Cię w kolejnej części mojego cyklu, który jest poświęcony powstawaniu największej pracy string art w Polsce, która będzie miała rozmiar sto dziesięć na sto pięćdziesiąt centymetrów i będzie przedstawiać mapę świata. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić kolejnego z moich partnerów, a jest to firma Grofes, którą być może kojarzycie już z samego tego opakowania. Bardzo charakterystyczne niebieskie opakowanie, okrągłe, to opakowanie, w którym znajdują się bardzo specjalne szpilki. Tak, w większości moich prac pracuję na gwoździach, ale coraz częściej sięgam po szpilki, ponieważ te wyjątkowe szpilki są bardzo trwałe, bardzo twarde, porównywalne do gwoździa, są dużo cieńsze, a też mają bardzo piękną, zaokrągloną główkę. Do tego są po prostu cholernie ładne. Są pokryte dwumikronową warstwą niklu, dzięki czemu bardzo ładnie się świecą. I możecie to zaobserwować na pracach, które dodaję ostatnimi czasy. I również w projekcie Wielkiej Mapy Świata zastosuję właśnie te szpilki. Do czego serdecznie Was zachęcam, jeżeli zamierzacie uderzyć w string art, to serdecznie polecam udać się do pasmanterii i po prostu przetestować te szpilki. Nie każdemu one przypadną do gustu, ponieważ są krótkie, mają piętnaście milimetrów i mogą sprawiać problem przy nabijaniu w deskę. Dla mnie jednak nie jest to problem, bo już się do nich przyzwyczaiłem, a to, jak ładne są, wynagradza mi każdy ból palca. Musicie wiedzieć coś jeszcze o firmie Grofes, która produkuje te właśnie szpilki. To jest jedyna w Polsce firma, która produkuje szpilki, a do tego charakteryzują się one naprawdę wysoką jakością. Ja przebiłem już parę dobrych kilogramów i spotkałem tylko jedną wadliwą szpilkę. To tylko świadczy o tym, jak dobra ta firma jest. Ponadto ciekawostką jest fakt, że aby wyprodukować taką szpilkę, to ten drut, z którego jest ona produkowana, aż do gotowej szpilki, poddaje się aż szesnastu różnym procesom. Więc wyobraźcie sobie, jak wiele tam się musi dziać. Jak sami widzicie, współpracuję z naprawdę najlepszymi firmami w skali kraju i używam naprawdę najlepszych materiałów po to, aby praca, którą przygotowuję, cieszyła naprawdę przez długie lata i była naprawdę wyjątkowo trwała. Bądźcie ze mną i śledźcie na bieżąco, jak powstaje największy polski string art. Serdecznie pozdrawiam, cześć!